Wreszcie polski wymiar sprawiedliwości stanął na wysokości zadania i zapewnił nam bezpieczeństwo. Padł wyrok w procesie autorów stanu wojennego. Jeden z jego głównych twórców, znany i ceniony twórca stanów wojennych, pan Czesław, dostał 2 lata więzienia w zawieszeniu na 5 lat. Sąd jakby mówił nie wprost: Czesławie, Czesławie, niech ten wyrok w zawieszeniu będzie dla ciebie, Czesławie, bolesną i dotkliwą nauczką na przyszłość. I sąd jakby nie wprost zwraca się następnie do nas, ludzie, ludzie, ten pan stanu wojennego więcej nam chyba nie wprowadzi. No raczej w zasadzie nie wprowadzi, bo wyrok w zawieszeniu oznacza, że jeśli w ciągu 5 lat pan Czesław wprowadzi stan wojenny w Polsce, to pójdzie siedzieć do więzienia na 2 lata. Ha, jaka ulga. I nawet to, że będzie on organizatorem i przywódcą stanu wojennego, mu nie pomoże. Wprowadzając stan wojenny, pan Czesław automatycznie będzie musiał się wsadzić do więzienia. A tego on na pewno nie chce. Niech ten srogi wyrok da mu więc do myślenia, że tak postępować jak on postępował, więcej mu nie wolno, bo na drugi raz wyrok będzie jeszcze surowszy, będzie w jeszcze większym zawieszeniu. No, to jest bardzo dobry wyrok sądu, bowiem gwarantuje nam przynajmniej przez najbliższe 5 lat spokój od stanów wojennych autorstwa pana Czesława. Od razu zrobiło się bezpieczniej.